What did you think of the film?
Co sądzicie o filmie?
It weren't bad, was it?
Nie był zły, co?
It was easily better than Harry Potter, which me thought was very childish.
O wiele lepszy od Harry'ego Pottera. Harry to dziecinada.
If you was watching this, Potter, I is better than you.
Jestem od ciebie lepszy, Potter.
You probably ain't even slept with a girl.
Nie miałeś pewnie nigdy laski. Ja przeleciałem trzy.
I slept with three.
Jedna z nich sama się zabawiała.
And I got one of them to play with herself. Anyways, whatever you thought of this film, please tell your mates that it was wicked.
Powiedzcie kumplom, że film był odjazdowy, bo jak nie zrobię na nim kasy, babcia nie pójdzie na operację biodra.
'Cause if this flops, me won't be able to get me nan a new hip. So the choice is yours.
Wybór należy do was.
No pressure.
Żadnego nacisku.
Come here, Nan, and tell them about it.
Babciu, opowiedz im o swoim biodrze.
What?
Co?
You was falling over again.
Znowu się przewróciłaś?
What, you done the other one in as well?
Złamałaś drugie biodro?
Don't cry there, all mashed up, a lump of bones.
Nie płacz. Poobijana i połamana.
Me will get you the cash to make it better somehow.
Zdobędę gotówkę na leczenie. Żeby nie wiem co. Nie bądźcie egoistami.
Don't be selfish.
Kupujcie kasety i inne duperele.
Buy the merchandise and all.